Szczodry wieczór, chrześcijanie, zawitał na ziemi. Jezus, Maryja, Józef z anioły wdzięcznymi wstąpią na to teatrum z niebiańskich obłoków Testamentu Starego, spełniając proroków obietnice, nam grzesznym zasie na pociechę. Dorocznym obyczajem pod serc naszych strzechę wpuśćmy ich, waszmość, waszmość państwo, a oni prezentem za gościnę zapłacą w onym kraju świętem, kędy skończywszy smętne ziemskie pątowanie, wiekuiste znajdziemy duchowe mieszkanie. Amen!